Siema, witajcie, z tej strony Rafał, to już piąta czy szósta? Chyba piąta część yy, tego tajkuna.
Chyba się odżywiał.
Widzowie. Widzowie, więc no. Widzowie, yy, zobaczcie, ja sobie zrobię, poczekajcie, zdjęcie na miniaturkę. Czekajcie, jeszcze jedno sobie zrobię. Dobra, kilka sobie zrobiłem. Yy, to bardzo fajne zdjęcia, bardzo fajne miniaturki. Kurde! Yy. O kurde. O kurde. trzydzieści jeden to tysięcy. A kusoje. E. A Krystian tam miał jeszcze więcej. A kusuj. Czekaj. O kurde, już się boję, co to daje. Ej. O nie. Na próżno pieniądze wydał. Czekaj, trzeba go zabić. Trzeba wykorzystać to na jakimś biednym baconie. Sorry, że jestem taki, sam się prosił bacon. Rozu... Rozumiem już, to jest przepotężne. Dobra, już rozumiem, widzowie, patrzcie. Patrzcie to! I to za... Nie! Nie ma, nie dla psa kiełbasa. To ty kiełbaso, ty! Uwol... <laughs> Przepraszam. You received dziesięć points za to, że zginąłem? Okej. Wiemy już, jak rozmawiać. Każ. Krystian w ogóle ma pięćdziesiąt sześć tysięcy? To jest dziwne było. Ale okej. Tak czy siak bierzemy to, bierzemy to i to. To są najważniejsze trzy. Ale no właśnie. O nie, no mamy już introza. Pa! Pa, jak łatwo jest. Nie pod... Nie podskakuj.
Chcesz jeszcze? Chcesz jeszcze? Magic Dropper. Kolejny y, kupujemy. Słabo teraz się rozwijamy. Czekajcie, nie? Jeszcze taki. Dobra. Dobra, y, let's go. jedenaście tysięcy hajsu mam. Co by tu wykluczyć? To jest spoko. To jest najlepsze. Ale to też jest dobre. Wiecie co, mam pomysł. Nie będziemy nic wykluczać, tylko mam pomysł i zobaczycie, jaki to jest pomysł. O nie! No. No Jezu, no! No Jezu! Czy nie mamy jakiegoś ki kidosa w bazie? Mój hat transformer trzeba będzie kupić. E, sorry, że się nie odzywałem, zamyśliłem się. Dobra, cyk. Trzeba na maksa. Ło. Mamy nową różdżkę. Dobra, czyli Krystian awkuje.
Nie, wyleć, Rafa, wyleć moimi drzwiami. Dobra, dobra. Teraz sobie ta Lilka przekiełbasiła. Czemu oni nie mają w ogóle? To jest już podejrzane, że oni nie mają tego zdjęcia, jak się wchodzi. To jest mega podejrzane. A, dobra, nie kupiłem jeszcze. Jestem ciekawy, co daje ta za pięćdziesiąt tysięcy. Aj, kurde, wiedziałem, że tak będzie. No, o kurde, przecież skoczyłem. No, Jezu. Boże, no. O, magic, magic. Dobra. O, i mogę Potion Generation. Zaraz. Jeśli nie tak zaraz, ale zaraz. We have Transformer. A właśnie. Jeszcze inny będzie taki, widzowie. O nie. Po prostu, ale ulepsza, ale ulepsza. siedemnaście tysięcy. Teraz zbieram w sumie na... Na trzydzieści pięć tysięcy. Teraz. I później... Dobra, uff. Później na pięćdziesiąt. I musimy wlecieć tutaj u, do nich, do tej lirki. I ja, mu, i, i ja mówię, że to nie był dobry pomysł. Dobra, trzeba ją zniszczyć. Elo. Nie miałem kogo, więc łatwo. Ale słaby! <laughs> A, będziesz miała przesrane. I tak. <laughs> O, Lilka. Ha! Łatwo. <laughs> Tym słabym. Patrzcie, jak łatwo. Je, jeszcze X D. A jeszcze tu wrócę. Tylko to nic nie daje, zobaczcie. W sensie do... A, dobra, dobra, te, to, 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 to. Czyli to... Pyk, wywalam. Przyda się ta miotła. Dobra, lecimy. Lecimy, widzowie, ich, y, ich zabić. Czekajcie, mam pomysł. Co? Ty? Co? Ty? Śmiesznego. Haha, widzowie, jaki S. Chodź, słabiaku. O kurde, patrz! Patrz, jaki kill był, był, by był podwójny. Ty, on, ona, ona jej pomaga, dobra. Ja, ja czekaj.
Soj? No, czekajcie. Nie, nie, soj, dobra, nie, to nie. <clears throat> Patrz. Tylko nie wie, że, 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 że to, to mi nie przeszkadza. O. Ta, a, bo ona się leczy. Fajerwerki u mnie strzelają. S. Dobra, lecimy cię jeszcze zabić. Patrz, jak łatwo. Boże, ale i tak łatwo, nie? Łatwiej nie było. O kurde, co ja żem zrobił? Ale i tak ją dorwę. Zakład, że ona wyjdzie? Dobra, trzeba, trzeba, trzeba zamrozić, poczekaj. A wiecie co? Zamknę was. Dobra. Spadaj. Ej, czemu oni mają? O nie, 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 nie. Nie będzie. Nie będzie tak, wiem, co oni zrobili. Co jest? O, w końcu! S. Patrzcie. Ty, czy ona naprawdę chce mnie zniszczyć? Pa, i ona jeszcze próbuje mnie zniszczyć, ta druga. <laughs> Chyba się nie opłacało to.
Ty no. O! Ja nie mogę, ale ty jesteś słaby. Słaba. Bo raczej chłopak się by nie nazwał Lilka. Boże, jaka słaba! Opłacało. Awk! Nie wierzę, nie wierzę, to jest najlepsze. Ale to będzie pięknie. Tyle rozwalania będzie. Dobra, a żeby wiedziała, ale sobie cyk. Pyk. Dobra, i lecimy stąd. I to na tym czy ta część polegała. <laughs> Na tym ta część polegała, widzowie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, papa. Pa.